Co tam jest?
Zobacz. Co tam pod drzewem?
Koń.
Dwa chyba. Dwa koniki. A tam ktoś stoi.
Tak. Tam są dwa koniki, a tam za... coś je nawołuje. I tam już chyba jest punkt obserwacyjny i to jest Lazarka. Tak.
Tak?
Aha.
Tam zmierzamy.
Tak.
<laughs> To zmierzamy na Lazarkę.
A gdzie byliśmy?
<laughs> Chodzi ci o kościół?
No.
Byliśmy dzisiaj w kościele ewangelicko-augsburskim na nabożeństwie. Sam bądź narratorem.
Jesteśmy na Lazarce w Wiśle. Tam za drzewem Barania góra jest. Co tam, Aguś, powiesz?
Czekamy na zamówienie. Wracamy do Wisły. Skocznia imienia Adama Małysza w Wiśle. Widok z góry.
Cześć, kochanie. A skąd to wracasz?
Podziwiałam widoki. Podziwiałam widoki.
A.
Zwiedzałam. Piękna jesień. Pogoda dopisuje. Wracamy teraz do Wisły. A schodzimy skąd? Z Cieńkowa. Tego psa nie nagraliśmy. Tego, co wygląda trochę jak wiewiórka, trochę jak pies, trochę jak szczur czy mysz. <laughs> Ale były słodkie.
Tutaj widać już auta i drogę, czyli dochodzimy do końca żółtego szlaku Cieńkowskiego. Wisła za zaporą. Rzeka Malinka i skocznia Adama Małysza.